Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj premiera zdrapki Białe Złoto, a zarazem dwunasta część Zdrapmasu, czyli ewentualna wygrana z dzisiejszej premiery będzie zaliczona do ogólnej klasyfikacji Zdrapmasu. Zdrapka Białe Złoto bardzo ładnie się prezentuje. Mam osiem sztuk, zdrapka po pięć złotych. No i zobaczymy, zobaczymy. Liczę na coś fajnego. Pierwszy raz taką zdrapkę widzę, nie wiem, czy kiedykolwiek była. Już i drapiemy. Wygrywające liczby trzydzieści jeden, jedenaście, sześć oraz dziewięć. Mnożnik na końcu, jak będzie jakaś już ewentualna wygrana. I co mamy? dwadzieścia trzy, piętnaście. Dzisiaj będę uważnie sprawdzał, żeby nie przegapić jak wczoraj w tych zakupach. trzydzieści trzy oraz osiem. Tutaj było blisko. I ostatni rządek to dwadzieścia jeden. Siódemka również blisko. trzydzieści też obok. Trójki nie ma. Trzynastka niestety nie jest dzisiaj szczęśliwa. Czyli pierwsza zdrapka przegrana, kolejna zdrapka już przede mną. No i szukamy wygrywających liczb. czternaście, trzydzieści, dwójeczka i dwadzieścia sześć. Dzisiaj znowu tym drapakiem, ponieważ jest szczęśliwa passa ostatnich odcinków. Zobaczymy, co dzisiejszy odcinek przyniesie. trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści dwa, wysoko wszystko, dwadzieścia trzy i ósemka. I dolny rządek to dwójka. O, jest wygrana. pięć złotych i jeszcze mnożnik. No to może coś z tego będzie. dwadzieścia pięć, trójeczka, szesnaście i dwadzieścia osiem. Jest dwójka razy, no tak jak myślałem, razy jeden, ale dobre otwarcie. Jest pięć złotych w drugiej zdrapce, w zdrapce numer dwa. Tymczasem zdrapka numer trzy. Wygrywające liczby to piętnaście, dwa, trzydzieści jeden i dwadzieścia dziewięć. Jedziemy z tym tematem. trzydzieści trzy niestety, dwadzieścia sześć nie ma, siedemnaście, oj, duża kwota była, siódemka, i trzydzieści tutaj było obok. A teraz dwadzieścia jeden nie ma. Trzynastka, no jak zwykle tutaj pechowa, jedynka blisko, szesnaście blisko i trzydzieści dwa też blisko. No i zdrapka numer trzy niestety okazała się pusta. Kolejna już czwarta zdrapka premierowa, białe złoto, wygrywające liczby dwadzieścia pięć, siedemnaście, czternaście i dwadzieścia jeden. No to sprawdzamy. dziewiętnaście, piętnastka, dwanaście niestety, trzydzieści jeden nie ma, dwadzieścia trzy też nie, siódemka, szesnaście, trzydzieści dwa, sześć i na końcu dwadzieścia sześć. No niestety. Na cztery zdrapki na razie jedna jest. Coś tam w niej jest, czyli pięć złotych. A przede mną już piąta zdrapka, trzynastka, czternastka, trzydzieści cztery oraz szesnaście, trzydzieści trzy, osiem, trzydzieści pięć, ale wszystko krąży obok. A to dobrze nie wróży. Kolejna liczba obok. siedem, trzydzieści dwa, jedenaście, dwanaście. No właśnie, tak to jest z tymi zdrapkami. I jedynka. Zostały mi jeszcze, moi drodzy, trzy zdrapki. Teraz zdrapka numer sześć. No i liczę na jakąś wygraną. trzydzieści, piętnaście, szesnaście oraz trzydzieści cztery. No trzynastki nie ma. trzydzieści jeden, trzydzieści pięć, dwadzieścia dwa i czternaście. I na dole jedynka, osiemnaście, cztery, trzydzieści trzy, no i siedemnaście. Zostały dwie zdrapki. Może tym razem się uda, zaraz zobaczymy. Wygrywające liczby to trzydzieści, dwadzieścia siedem, dwa i sześć.
A jest dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy, siódemka, jedenaście oraz siedemnaście, czyli nie ma nic, dwadzieścia sześć blisko, dwadzieścia dwa nie ma, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa, no i jedynka. Moi drodzy, przede mną ostatnia zdrapka. No może teraz się uda. No ostatnia szansa w każdym bądź razie na cokolwiek dzisiaj w tej zdrapce. No i w tym drapingu jak na razie tylko jedna zdrapka, jeden zwrocik. No dobra. dwadzieścia trzy. Następnie czwóreczka, jedenaście, dwadzieścia osiem oraz szesnaście i trzydzieści jeden, dwadzieścia cztery, trójka, dwadzieścia siedem, no i trzydzieści dwa. Naprawdę było blisko, ale niestety, tak jak widzicie, dzisiaj premiera, Białe Złoto i niestety tylko, tylko jedna zdrapka, w której wygrana wynosi pięć złotych, czyli dopisujemy pięć złotych do kwoty ogólnej w naszym zdrapingu. Serdecznie Was pozdrawiam. Jutro kolejny zdrapingowy odcinek, zdrap masowy oczywiście, dlatego serdecznie zapraszam. Subskrybujcie, łapki w górę, no i piszcie w komentarzach, jak Wam poszło z tą zdrapką Białe Złoto, bo też jestem ciekawy. No i pozdrawiam serdecznie, cześć.